Ha! Czy jest to jakiś złol do pokonania? Jak wiadomo, desperackie czasy wymagają desperackich metod i nowych superbohaterów, którzy obronią nas przed złem. I mam dla was Super Hero Girl, czyli mnie. Okej, ciepło w tym. Witam Was w recenzji komiksu, który idealnie nadaje się na obecne czasy, czyli tak jak powiedziałam przed chwilą, Superhero Girl. A konkretnie przygody Superhero Girl. To jest komiks, który został mi wysłany specjalnie przez wydawnictwo Scream Comics, za co bardzo, bardzo dziękuję. Do recenzji właśnie i dzisiaj przedstawię Wam ten komiks i co sobie o nim myślę. Klasycznie na początek kilka informacji, ponieważ myślę, że jeżeli dowiecie się troszeczkę więcej, to będziecie mieli po prostu lepszy przekrój i historię na powstanie tego komiksu, a jest to dosyć ciekawe. Autorką jest Faith Erin Hicks, czyli animatorka i rysowniczka z Kanady, która tworzy właśnie komiksy i animacje. Pracuje jako animatorka, a także rysowniczka komiksów. Faith Erin Hicks jeszcze w 2010 nie była specjalnie znana i tworzyła rysunki do swojego komiksu internetowego Demonology 101. Na co dzień Faith pracowała jako animatorka, między innymi na przykład przy takich animacjach jak George of the Jungle, gdzie zajmowała się tłami. W domu między innymi tworzyła sobie właśnie takie komiksy i tak zaczęły się przygody Superhero Girl. Kiedy złożyła odpowiedzi w całość, okazało się, że jednak są zainteresowani taką historią i w 2014 Faith wygrała nagrodę i to nie byle jaką, ponieważ nagrodę Willa Eisnera. Dla przypomnienia, nagroda Willa Eisnera to jest coś takiego jak Oscar wśród komiksów. To jest nagroda, która jest rozdawana od 1988 roku właśnie z ramienia Willa Eisnera i dopóki on jeszcze żył, co roku pojawiał się właśnie na tym konkursie. I tam jest aż 36 kategorii, w których rozdaje się nagrody dla twórców komiksowych. I dokładnie w 2014 Erin Faith za właśnie ten komiks przygody Superhero Girls otrzymała nagrodę dla młodego twórcy historii obrazkowych dla dzieci w przedziale wieku od 8 do 12 lat. Ta nagroda właśnie otworzyła przed nią szereg możliwości i drzwi i bardzo dobrze, ponieważ to jest bardzo utalentowana młoda rysowniczka i zdecydowanie zasługiwała na to, aby ją wyróżnić. Być może Scream Comics kiedyś wyda pozostałe komiksy od Erin Faith, mam taką nadzieję, bo trzeba przyznać, że Superhero Girl ma swoją magię w sobie. Superhero Girl to opowieść o dziewczynie, która po prostu ma moce i po prostu postanowiła pomagać ludziom, ponieważ pomaganie jest jej pasją. I można powiedzieć, w sumie znamy tą historię już wielokrotnie, widzieliśmy coś takiego, ale spokojnie, Superhero Girls bliżej jest do choćby czegoś takiego jak serial Boys, przy czym nie pod względem brutalności i powiedzmy tego, co się tam wyrabia, niż do Supermana. Superhero Girl to zupełnie przeciętna, zwyczajna dziewczyna, która nosi zwyczajny t-shirt i pelerynkę, bo przecież każdy superbohater powinien mieć pelerynkę. No bo zastanówmy się.
Gdybyście mieli takie specjalne moce i chcieli pomagać ludziom i faktycznie biegali po ulicach, to co by się okazało? Najprawdopodobniej okazałoby się, że tak naprawdę nie macie czasu dla znajomych, nie macie czasu znaleźć normalnej pracy. Najprawdopodobniej musicie ukrywać swoją tożsamość, a nie jest to zbyt łatwe, biorąc pod uwagę XXI wiek, internet i fakt, że jeżeli nie tylko nie zmieniacie koloru skóry, a superhero girl nie umie, to dość trudno zachować bycie incognito. I pewnie dlatego poczułam taką sympatię do całej tej historii, ponieważ są to proste historie złożone w takie właśnie stripy, nazwijmy to, znane bardziej z internetu albo z gazet. Jest to opowieść, która przypomina bardzo właśnie komiks internetowy. Same historyjki są dość krótkie, często są dość dalece ze sobą powiązane. Oczywiście opowiadają pewną ciągłą historię, ale jest to bardziej zestaw wydarzeń. Na przykład jedna z początkowych historii opowiada o tym, jak Superhero Girl próbuje sobie znaleźć Super Łotra, bo wiecie, prawdziwy superbohaterek powinien mieć Super Łotra, więc jest to ważne. W takim razie chodzi po ulicach i szuka Super Łotra. Nagle okazuje się, że znalezienie Super Łotra nie jest takie łatwe, jakby się okazało, a po drugie, jak wygląda Super Łotr? Jeżeli ona, jako superbohaterka, wygląda dość zwyczajnie, ma t-shirta i załóżmy pelerynkę, kiedy faktycznie ją założy, tudzież maskę, jeżeli ją faktycznie też przywdzieje na twarz. Więc jak wygląda Super Łotr? Czy też chodzi w specjalnej pelerynce, specjalnym złym outficie, który sugeruje na to, że jest zły? To jest poważny problem w świecie superbohaterów. Z kolei inna opowieść wspomina o tym, że bycie superbohaterem na pełny etat to spory problem. Zwłaszcza spory problem dla twojej współlokatorki, która w pełni płaci czynsz, a ty jednak nie masz pieniędzy, bo nie jesteś w stanie zapłacić, ponieważ całymi dniami biegasz i latasz za złolami. Innym ciekawym tematem jest historia o super perfekcyjnym bracie, który także jest superbohaterem, ale to jest ten brat, który jest bardzo popularny, wszyscy go uwielbiają i ma tysiące followersów na Instagramie. <sighs> I powiedzmy, że ciężko się żyje takiej młodszej siostrze, która nie jest aż tak doskonała jak jej starszy brat i nieustannie wszyscy ją do niego porównują. Znacie ten ból. Tak samo co jeśli jako superbohater znajdziecie tego jednego, sceptycznego chłopaka, który będzie za wami chodził i próbował was nieustannie wkurzać i udowadniać wam, że tak naprawdę nie jesteście prawdziwym superbohaterem. I parę jeszcze innych historii, którymi wypełniona jest cała ta antologia. Trzeba przyznać, że podczas czytania miałam naprawdę ogromny fun. Po prostu. Tak zwyczajnie Dobrze się bawiłam. Zakładając, że jest to historia, która jest przeznaczona do kategorii wiekowej od 8 do 12, to najprawdopodobniej mam gdzieś koło właśnie 12 lat, skoro odczuwałam radość. Ale zapewniam Was, że jeżeli jesteście troszeczkę starsi i jesteście w miarę obeznani w popkulturze, będziecie czuć przyjemność czytania po prostu. Będziecie widzieć te rzeczy, które na co dzień w tych filmach akcji, w tych filmach superbohaterskich, gdzie oni są tacy super męscy, super bohaterscy, super... w ogóle są super, to zauważycie właśnie te rzeczy, które tutaj ten komiks w jakiś sposób wyśmiewa, przy czym, tak jak wspomniałam wcześniej, on to wyśmiewa w bardzo sympatyczny sposób, zwraca uwagę, wytyka błędy bardziej nawet niż wyśmiewa. I te takie standardowe historyjki, które zawsze się pojawiają po prostu w historiach o superbohaterach, ale na co dzień nie zwracamy na to uwagi, bo po prostu cieszymy się historią i nie widzimy tych takich drobnych niedociągnięć, a tutaj one zostały podniesione do jakiejś takiej rangi żartobliwej historii. Cały ten komiks to 126 stron, przy czym posiada jeszcze dodatkowo ten komiks ekstra historie, które zostały stworzone, tak zwane pin-upy, które zostały stworzone na potrzeby właśnie tej bohaterki przez innych artystów, którymi była zaznajomiona Faith, i one są akurat czytane w dość tak ciekawy sposób, bo są po prostu czytane tak jakby rozkładówka. Na końcu znajdują się także bardzo ładne grafiki, naprawdę bardzo ładne grafiki, które też dotyczą Superhero Girl, też są w różnych klimatach i w różnych stylistykach, bo są stworzone właśnie przez innych artystów. To jest zdecydowanie fajnym smaczkiem i to jest właśnie drugie wydanie uzupełnione tego komiksu, przy czym drugie wydanie przez Dark Horse, nie przez Scream Comics, bo Scream Comics po raz pierwszy wydało ten komiks w Polsce. I zdecydowanie jestem na tak bardzo polubiłam Superhero Girl i poczytałabym więcej historii, gdybym nie wiedziała po prostu, że więcej historii o niej nie ma. Dodatkowo, tak jak widzicie, styl rysunkowy jest tutaj dość uproszczony, jest on bardzo ładny według mnie osobiście, ja jestem wielką fanką, ale wiem, że nie każdemu będzie to odpowiadać, bo to jest taki, nazwijmy to, kartunowy, bardzo prosty styl, który kojarzy mi się trochę może nie z Samurajem Jackiem, ale coś na kształt właśnie takich prostych animacji. Za to ja uwielbiam od dzisiaj Faith Erin Hicks za jej błyskotliwość, za wspaniałe pokazywanie właśnie przyjemnych damskich bohaterek, bo to też jest duży problem w komiksach, że często damskie bohaterki są bardzo prosto i banalnie napisane, są albo z seksbombami, albo nie mają głębszego celu w życiu, albo po prostu zwyczajnie nie mają osobowości. Superhero Girl jest ciekawa, jest bardzo podobna Do mnie? Ma rude włosy, lubi kolor czerwony, pelerynki. Wiem, że ta pelerynka na początku była niebieska. Nie miałam akurat czerwonej, bo czerwoną zużyłam na szycie cosplayu. Lubi koty, jest geekiem, ma nieustające problemy z finansami. <laughs> Dlatego poczułam naprawdę ciepło w serduszku, czytając jej przygody, ponieważ stała mi się ona w jakiś sposób bliska. Podsumowując, polecam Wam szczerze ten komiks osobom, które mają ochotę na prostą, nieskomplikowaną historię do poczytania w wannie. Łapka w górę i komentarz, kto tak robi jak ja. Tak czytam w wannie. Albo jeżeli planujecie podarować swojej młodej latorośli, albo młodemu kuzynowi, albo komuś innemu komiks, który wkręci go w świat geeka i w ten sposób wytworzycie kolejne pokolenie małych nerdów. Jeśli jesteście w jednej z tych grup, to sięgajcie po Superhero Girl. Jeżeli szukacie brutalnej, poważnej historii, to zdecydowanie to nie jest ta droga. Na pewno są inne fajne komiksy w ofercie Scream Comics także, ale to jest po prostu fun. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobał materiał. Mam nadzieję, że mieliście okazję dzięki temu się zapoznać z Superhero Girl. Być może nawet ją polubić i być może nawet zakupić. Ja polecam. Do Was należy decyzja. Napiszcie mi, jeżeli mieliście kontakt z tym komiksem, co myślicie, czy Wam się podobał, czy Wam się w ogóle nie podobał, czy czujecie właśnie jakiś związek i sympatię do głównej bohaterki. Natomiast standardowo na koniec, jeżeli Wam się podobało, oczywiście zostawcie lajka, zasubujcie kanał, roześlijcie kanał na świat. Przypominam ponownie o konkursie, który niedługo na kanale i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Zagrajcie sobie dzisiaj w coś fajnego. Do pogrania! A ja odlatuję. Tymczasem ja odlatuję. Ratować świat w obrębie mieszkania. Nie wychodźcie, zostańcie bezpieczni. To jest jedyny raz, kiedy leżeniem na kanapie i robieniem nic możecie uratować świat. Nie